Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w obiadowej porze. My właśnie jesteśmy na obiadku, zamówiliśmy coś innego, coś nowego. W sensie ja zamówiłam, Sebastian klasycznego pad thaia, więc zobaczymy, co przyjdzie, jak będzie smakowało.
Klasycznie.
Bo dzisiaj taki dzień mamy trochę pracowy, od rana bardzo mocno tak padało, więc nigdzie nie wychodziliśmy.
No, po intensywnym weekendzie.
I w planach też mamy dzisiaj pójście do sklepu spożywczego, bo jest tutaj Tesco i zobaczyć, jak wyglądają tutaj ceny, bo do tej pory w sumie kupowaliśmy tylko jogurty i banany, tak dokładnie.
Taki większy sklep. No i w restauracjach w sumie się stołujemy cały czas.
Więc jesteśmy ciekawi, jakie ceny też będą tutaj. A restauracja wygląda tak, jest prosto, krzesełka takie, wiecie, plastikowe.
Ale już się nauczyliśmy, że takie niepozorne restauracje zazwyczaj mają najlepsze jedzenie.
Tak, i nie ma co się sugerować tym, czy coś jest otwarte na Google, czy nie. Po prostu trzeba przychodzić i sprawdzać.
Tak. Niektórzy otwierają po prostu tak, jak się obudzili czy coś.
Zacznijmy od tej miseczki. Pani od razu nam powiedziała, że jest ostra papryczka. My raczej nie będziemy korzystać, bo naprawdę jest bardzo ostra.
Dokładnie.
A tutaj jest pad thai, czyli makaron.
Tylko że ukrywa się w jajku, w omlecie w zasadzie.
Tak, bardzo często tak tu jest podawany w omlecie, właśnie fajnie z dodatkami orzeszków, które można sobie posypać. To grzeb, grzeb, co my tu mamy?
Klasyka w środku.
Pychota.
Jajeczko dodatkowe, białeczko, wiadomo.
I obowiązkowo z limonką, bo jak to Sebastian stwierdził, dodaje mega smaku.
No i tak. A po drugiej stronie u Julity coś nowego.
Tak, coś nowego, co pierwszy raz jemy, to są pierożki gyoza, które zamacza się, chwilę, w sosie sojowym, więc...
Sos sojowy?
Ojej, jakie one mocno sklejone. Nie wiem, jak mam wziąć, bo już ten mi się rozpada.
Może łapkami?
No jak łapkami za gorące.
Próbuj, próbuj.
Ojej, ciepłe.
Co jest w środku? Mięso?
Warzywa i mięso, tak mi się wydaje. Dobre, bardzo dobre, tylko niepotrzebnie takie, jak widzicie, klejące.
To zajadamy.
Najedzony?
No zdecydowanie.
Ja się nie najadłam pierożkami, w sensie to było zdecydowanie za mało jak na obiad.
Zrobiliśmy z tego sobie taką przystawkę.
Tak, tak, więc jedliśmy na połowę, bo było ich tylko 6 w zestawie i domówiłam sobie jeszcze pad thaia, no bo tu jak nie jeść pad thaia, jak taki dobry.
Klasyk. Zawsze się sprawdza.
Jedzonko, jak zwykle mamy bardzo blisko domu, no dzisiaj dosłownie, nie wiem, 10 sekund i już jesteśmy z powrotem i musimy Wam pokazać nasz widok z balkonu, bo ogólnie jak rezerwowaliśmy to mieszkanko, bo cały czas jesteśmy w Ao Nang, tylko po prostu rezerwując mieszkania wcześniej nie mamy takiej pewności, że będą one dostępne na kolejne dni. Tam się nam podobało w poprzednim mieszkaniu, w którym robiliśmy Wam Wam room tour, ale niestety nie mieli już dalej miejsc na kolejne dni, więc musieliśmy się przenieść. Przenieśliśmy się tylko 700 metrów dalej, ale był taki mały stresik, czy będzie ten pokój dobry, w sensie czy dostaniemy ten widok, który chcemy. No i chodźcie ze mną, zobaczcie, jak to jest pięknie. I uwaga, uwaga, za nocleg płacimy tu tylko 70 zł za dwie osoby, więc jest totalna tanioszka. Dzisiaj rano widzieliśmy tutaj <laughs> wiewiórki, które sobie chodziły. Jak widzicie, tam i u góry są kokosy. No jest po prostu przepięknie. No i jak rano się budzimy, to otwieramy sobie oczywiście tą zasłonkę i cała dżungla wchodzi nam do pokoju. Przepięknie. A my już wieczorową porą czekamy na naszą kolację. Mamy hotel tam, dosłownie tam, więc przeszliśmy tylko, bo tak nam pachniało grillem, a tu właśnie jest grill, więc stwierdziliśmy, że idziemy.
Po drugiej stronie ulicy. Ambitnie. <laughs> No.
Jedliśmy już takiego kurczaka z grilla, który nazywa się tu satajem?
Sataj, to jest bardzo popularna potrawa, czyli takie szaszłyczki z kurczaka głównie.
Satajem? Tak, nie wiemy ogólnie, jaką część kurczaka dostaniemy, bo to zawsze jest taka nie wiadomo, szczególnie, że tutaj grillują kilka ich części, ale zamówiliśmy sobie te kurczaki, zamówiliśmy sobie ryż i zamówiliśmy sobie warzywa i jesteśmy ciekawi, jak to będzie smakowało tutaj.
Warzywa. No ślinka już leci, bo ten zapach się unosi w powietrzu, więc...
Tak. A restauracja wieczorową porą dodatkowo wystawia się tutaj na dole. Zobaczcie, wystawia się grill, wszystko, no tak pachnie, ten dym leci i panie mają tutaj taką, o właśnie, fajną polową kuchnię.
Pierwszy raz tak dostaliśmy podane po prostu ryż w woreczkach, normalnie jak w Polsce.
Nie, ale on jest takim otwieranym woreczkiem chyba. Tak, oni go gotują po prostu w takich,
Aha. Okej. Czyli, że widać, że jest kupiony, a nie, nie wiem, brudny. <laughs>
nie wiem, ale właśnie pani miała całe takie opakowanie, tak, może tak.
Tak go po prostu gotują w takim wielkim garnku, nie? Żeby podzielić na porcje może dlatego. Ale wychodzi ładnie chyba, więc...
Tak, ale kurczaczek właśnie przyszły nasze udka, a za minutkę mają przyjść nasze warzywa.
Ale on jest bardzo sticky. Czuję, że jest bardzo sticky, bo ledwo z tego wychodzi.
Tak, bo wzięliśmy sticky właśnie rice, a były też inne. No, zobaczymy.
O, wyszedł jak taka ładna kupeczka. O, pięknie. I mamy na stole jeszcze nasz trzeci element, czyli miks warzywny.
I ogólnie jeszcze chciałam tu pokazać, że nie wiem, czy wspominaliśmy Wam, ale tu są przeważnie pałeczki, łyżki i widelce.
A nie ma noży nigdy.
Zwróćcie uwagę na to. Ale nie ma noży, więc Wszystko łychą, a ten sticky rice to faktycznie
To by można rękoma w sumie jeść i też byłoby ok.
taki sticky.
No, ciekawe doświadczenie.
Ale
Ale my jemy wszystko w sumie, co dadzą, więc zajadamy.
totalnie przeszliśmy już na jedzenie rękoma, jak widzicie, ale zastanawiało nas właśnie to coś, co tutaj jest, bo też to nam położyli.
Inaczej się tego nie da.
Zobaczcie, ile tego jest. Ty wąchaj, powiedz, jak pachnie.
Inaczej.
Ale jest taki anyżowy smak i poprawnie, tak przynajmniej w sensie znaleźliśmy, że to jest tajska bazylia, więc ja sobie biorę jedną.
On w ogóle nie pachnie jak bazylia.
Faktycznie, jak ouzo.
Tak, sam anyż.
Sam anyż, co?
No. Mocno.
Dobre. Śmiało można jeść. Jedzenie było bardzo dobre, ale teraz musimy iść na drugą stronę, żeby wziąć sobie parasolkę z naszego hotelu. Boże, ale jadą ostro, bo pada.
O, teraz możemy.
Dobra. Bo zaczęło padać, a widzieliśmy, że mają ładnie parasolki ustawione dla gości.
No też daleko nie mamy do tego sklepu.
Więc wiesz, no to jesteśmy. Ogólnie stwierdziliśmy, że musimy sobie kupić jakąś przekąskę lokalną.
Ale taką tutejszą.
Chociaż jak ostatnio czytaliśmy te składy, to było o tragiczność po prostu. Ale może na coś się kusimy.
Rice cracker, oczywiście ryżowe krakersy, a jakże. O, z pork flossem, to właśnie czytałem o tym, że te flossy to jest takie pokruszone suche mięso.
Co to jest?
I jeszcze na ryżowych płateczkach.
No to weź, są 6 zł. A tak to co my jeszcze tu mamy? O, tam jest jakieś... A nie, to pieczywko. Chyba bardziej ciasto. I chleb oczywiście tostowy jest taki, jak w Anglii jedliśmy, a nawet gorszy.
Dużo ogólnie jest
A to zobaczcie, taka fajna lodóweczka, inaczej niż u nas. Można sobie otworzyć i do reklamówki zapakować mięso. Tu jest łyżka, tak, więc coś ciekawego.
samodzielnie, tak? Samoobsługa.
A tu inne mięska. Też samoobsługa.
Ale nadal samoobsługa. O, mniej pracowników.
O, nawet te kurze łapki. A tak to co my tu mamy? Jajka 30 sztuk za no 15 zł. Więc myślę, że cena podobna do naszych akurat. Kupiliśmy też jogurt. Jogurty tutaj ogólnie jako nabiał dość drogie. Taki jogurcik, ile on ma? 430 gramów. Kosztuje 8 batów, czyli nie wiem, 10 zł.
80.
Coś takiego.
Ten był za 65 akurat, więc trochę tańszy.
A, ten był za 65, no to z ósemkę wychodzi, tak.
Ale to jest nadal, to jest 8 zł. No. Wcześniej kupowaliśmy tak za dyszkę.
Jesteśmy na sokach, tak przykładowo orange juice typowy, <laughs> pomarańczowy, za trochę ponad dychę, co?
Typowy pomarańczowy, no.
Bo to jest 90 batów, to będzie jakieś tam 10-11 zł.
No, po prostu musicie sobie zrobić cenę, uciąć końcówkę, czyli jak mamy na przykład tutaj 119, to jest nasze 11,9, no i pomnożyć przez 1,2.
No przesunąć przecinek, tak.
Więc tak pewnie jest 13, 14 by wyszło. Co nas zaskoczyło, to zobaczcie to. W Polsce, no to nie wiem, 10?
Dychę? <laughs> Pewnie tak.
A tu 2,80, czyli no z 3 zł, 3,50 maksymalnie.
Nie kupujemy, więc nie wiemy. No coś takiego, grosze, jeśli to jest ta cena, ale ta obok ma 34, więc to jest też podobna cena, a to jest Cola Light, jest droższa.
O, jest nawet jakaś kawa, chodź tu zobaczmy. Kawa, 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 ta.
O, Tchibo.
Tchibo Gold Collection 420, czyli 40, pewnie 7 zł.
No to chyba podobnie jak w Polsce.
Tak, już teraz tak. A dla tych, którzy piją coś innego, no to piwka, chociaż tu jest jakaś gigantyczna butla. Nie wiem, ile to jest, 0.
To jest 600 ml chyba, albo i więcej.
Tak, 0,6 albo więcej.
Więc cena? No jakieś 6-7 zł, tak?
Tak, 620, tak, 7 zł. I to jest jedno z najbardziej popularnych.
I jeszcze to Leo jest popularne.
Tak, i Leo, Leo, Leo. Leo kosztuje, nie wiem ile.
Ale tu jest w butelce, patrz tutaj.
A, no podobnie.
No też jakieś 6-7 zł, no. Niecałe. No i podobnie jak to było w przypadku Coca-Coli, to tak samo słodycze różnego typu, jakieś batony są, wydają się bardzo tanie, bo to jest tak za 2-3 zł.
Tak. Taki Snickers 2,5 złotego.
Chociaż to są takie trochę mniejsze te batony, ale w Polsce wiem, że ta cała półka na pewno byłoby trochę droższa.
O, tu większy za czwórkę, czyli 4,5. No a teraz jesteśmy chyba, no tą firmę kojarzycie, tylko trochę inaczej ona u nas wygląda.
Ale też ceny wydają się niższe niż w Polsce, bo taka duża paczka za,
Tu jest za 6,5, coś takiego.
no te solone nawet tańsze, więc pewnie ta niezdrowa żywność jest tu trochę tańsza.
No. A mleko możecie tu kupić w takich fajnych, malutkich kartoniczkach. Jest różne mleko krowie też jest. Jest mnóstwo też sojowego, też owsianego. Ale nie możemy dokładnie znaleźć ceny. No taka paczuszka kosztuje 6 zł. Nie wiem ile tego jest.
Tutaj to większe takie krowie, też jakieś 10 zł, ale nie wiem, czy to jest za 6 sztuk, czy za ile.
Nie wiem, są niestety ich literki, więc nie wiemy.
O, tu masz, patrz, takie duże krowie za litr.
O, jest, czyli za 6 zł. Za 6 zł krowie mleczko. O, jest nawet, patrz.
No i dałoby się kupić. Od kozy.
Kozie. I bardzo często zamiast samego tłumacza ostatnio wrzucamy też sobie całe zdjęcia do czata GPT, bo on nam ładnie opisuje o danym produkcie i tak dalej.
Hej, jestem w Tajlandii i mam taki produkt w rękach. Powiedz mi, co to jest i czy warto to zjeść.
Więc zobaczymy, co teraz powie. Myśleliśmy, że to będzie jakaś fajna przekąska na wieczór, ale okazało się, że...
To jest jakieś teksturyzowane białko sojowe, czyli suszone kawałki soi, które po namoczeniu działają jako substytut mięsa. I oni dodają to tutaj podobno w jakichś potrawach, żeby właśnie zamieniać mięso.
Więc nie bierzemy. Odłożysz?
Między innymi w stir fry.
No i uwaga, skusiliśmy się na przekąskę, którą wybrał Sebastian, bo gdzieś tam wcześniej o niej słyszał, więc otwieraj i próbujemy. To są takie, nazwijmy to krakersy z ryżu i u góry z posypką z wieprzowiny, więc...
Taką suszoną właśnie wieprzowinę robię tutaj.
Ale pachnie ładnie.
Jakie to ogromne w ogóle. <laughs> Że takie małe chipsiki, a to jest tak wielkie.
Uuu, no to na zdrowie.
Pachnie takim mięsem.
Taka trochę na słodko.
Faktycznie słodko, kwaśne, miało być słodko-słone. Pierwsze wrażenie jest słodkie, nie?
Mhm.
Nie czuję tu mięsa.
Nie jest złe. No masz tutaj włókna takie.
No, tych włókien też za dużo tu nie ma, jest więc bardziej ryż.
No to taka śmieszna struktura.
Takie prażynki z mięsem.
Mhm. No i ten chrupek wygląda właśnie tak, że no ma taką strukturkę, jak widzicie, i niby to jest tam.
Takie włoski tutaj to są właśnie te włókna mięsa niby wysuszone.
Tak.
Ciekawe. No w smaku nie jest zły. Taki bardzo chipsowy, po prostu prażynkowy. Więc można przekąsić, nie będzie to pewnie nasza ulubiona przekąska.
Dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia. My zawitaliśmy znowu nad morze, w sensie mamy tutaj 10 minut spacerkiem od naszego miejsca, gdzie śpimy, ale wybieramy się dzisiaj na krótki szlak, żeby zobaczyć pewne zwierzątka, które tutaj żyją i mamy nadzieję, że uda nam się je zobaczyć, bo czasem się potrafią schować.
A że jesteśmy w Tajlandii, to wszędzie obserwują nas tutaj, atakują masażami. Można tu je kupić praktycznie wszędzie. Właśnie pani dała nam ulotkę. I ile kosztuje taki masażyk?
300 batów za godzinę, czyli pewnie z 30, 40 zł.
Aha. Okej, no zobaczymy. Może potem się skusimy.
Raczej nie, bo my nie jesteśmy masażowi.
Nie w naszym klimacie, co?
Idziemy. Zdjęliśmy sobie czapki, żeby, bo mowa oczywiście o małpach, idziemy zobaczyć na żywo małpy, żeby nic nam nie ukradły z głów, bo podobno wyrywają wszystko. No i już jakieś widzimy.
Na samym początku szlaku.
One są naprawdę wszędzie. Jedna właśnie... No hej.
Będzie się skrobać teraz.
Czyści sobie paznokcie?
Chyba nogę.
Albo coś innego.
Może mają pchły i łapie pchły.
Uwaga, uwaga, kto tu idzie?
Jaka ciekawska małpka.
Trochę się boję przejść tak blisko, ale jakoś musimy przejść na szlak.
One sobie nic z nas nie robią, więc my chyba też musimy tak podejść. W końcu jesteśmy spokrewnieni.
Jaka słodka!
Tu jedna, tu druga.
O, tam taka malutka.
Tamta żre jakieś plastiki.
Hej!
Ta duża jest naprawdę duża.
Pewnie jakiś ojciec rodziny. I co, idziemy dalej na szlak.
Idziemy dalej na szlak. Podobno w tym miejscu one tak naprawdę występują, dalej już ich jest zdecydowanie mniej.
Przy samym mieście w zasadzie, nie? Tu jest pewnie najwięcej turystów.
Tak, ale zobaczymy, zobaczymy.
Wszyscy tu zaczynają.
Ale pełno śmieci tutaj, nie dziwię się, że te małpy wyżerają ten plastik, no zobaczcie sami.
No. Tak, to są uroki. Niestety takich miejsc popularnych. A i tu są jeszcze jakieś informacje, że nie można oczywiście dokarmiać małpek.
Tak.
Tutaj można sobie gdzieś tam przeczytać.
Teraz już po chwili szlak nam się wypłaszczył, bo przed chwilą szliśmy po takich schodach.
No, takich prowizorycznych trochę, jak dla nas.
Tak, pokażemy wam, jak będziemy wracali, bo traska prowadzi w tą samą stronę. Ale jest taki upał, że to jest szok.
No, dżungla już daje.
My jest którego dnia? 9:30?
Tak. Już taki późny poranek, więc jest cieplej.
No, późny poranek, ale jest upał, nie wiem, to chyba teraz, bo tu nie ma w ogóle żadnego też przewiewu.
No. I szlak nie trwał dość długo, bo jakieś 10-15 minut jesteśmy już po drugiej stronie, na końcu szlaku. A tutaj jest taka ukryta plaża, <laughs> na której się właśnie bawimy i uciekamy przed wodą. Ale wracając do tego, to tak naprawdę szło się chwileczkę i jesteśmy w takiej swojej prywatnej plaży. Chociaż jest ona dosyć zaśmiecona, tutaj jak widzicie coś budują. Tam właśnie chyba przywieźli węgiel w ogóle taką wielką łódką. Więc trwają tu jakieś prace budowlane i inne chyba utrzymaniowe. Dobra, to lecimy dalej.
No to schodzimy, bo ogólnie nie było tam co robić. I jeszcze te przypływy są teraz takie duże, że w ogóle plaża była cała zasłonięta, więc idziemy w dół, ale mega tu stromo.
Uważaj, można się nadziać na bambusy jeszcze.
No tak, straszne tutaj. Nie dość, że te kable od prądu.
Ale chyba robili obok nową ścieżkę, bo takie były nowe deski, znosili i już zaczęli już układać nową kładkę.
Tak, układali jakieś nowe deski, ale do końca nie wiemy do czego.
No i obiecaliśmy, że pokażemy wam, jak wygląda to przejście, ta kładka. Tak jak widzicie, zbite deski, trochę bambusa jako barierka. Przejście da. Trzeba po prostu zaufać tutejszej technologii i iść śmiało.
Zobaczcie tu, mama ze słodziaczkiem.
Tak sobie zajada. Ale cała gromada na nas idzie. Patrz, jak ładnie tam idą.
Tak, tak, idą, idą. O jeny, patrzcie z tyłu. Cała rodzinka.
No to wymijamy.
Nie no, jeszcze poczekamy. A ta co tu zajada?
Jakie ma ząbki.
Patrz, a ten malutki, jaki słodzinka.
No, jakie wystraszony, ma duże oczy.
No i bliskie spotkania. Małpki sobie siedzą.
Czy one mnie zaatakują?
Małpki sobie siedzą dosłownie obok nas na barierkach, jak widzicie. Tutaj jeden osobnik, tu kolejne.
No nie bójcie się, nie bójcie się.
To jakieś takie większe. Nie chciałem ich atakować, bo były takie speszone.
A to takie maluszki.
O, zobaczcie, jak pięknie skakują na drzewo. A ten jak po linie schodził po kablu. Ale szaleją. No jak są jak w raju u siebie dosłownie.
A to jakie słodkie.
Te małe. Świetnie się bawią.
Na panią wskoczyła.
Oj, jedna skoczyła na panią. To wygląda groźnie.
Trochę ich tu się nazbierało.
Znowu przy początku szlaku, nie?
Tak. Jest ich pełno, pełno, pełno.
A możemy iść prosto też.
Tak?
No.
Przyjdziemy tu czy tu?
Przejdziemy.
Ta jest bardzo, bardzo głodna. Naprawdę bardzo głodna.
O, chodź.
Ci się podobało to spotkanie z małpami nie w zoo?
No super, tak w naturze można powiedzieć, chociaż natura to dużo powiedziane, bo to takie turystyczna miejscówka typowo.
Tak, pierwszy raz widzieliśmy małpę w naturze, w swoim naturalnym.
No ale spotkanie zupełnie inne niż w zoo, nie było tej siatki, która nas oddziela. Kontakt był wręcz, widzieliśmy, że skakały na niektóre osoby, dosłownie te małpy atakowały, szczególnie na tych, którzy dawali jedzenie i dlatego...
No bo... Tak, jeden chłopczyk taki dał, nie wiem, co był orzeszek, no coś.
Tak. I nie bez powodu jest napisane, żeby nie dawać, nawet są wysokie kary, tutaj chyba 1000 batów czy 5000 batów za to dawanie, właśnie to karmienie małp, a on dał, no i już mu nie odpuściły.
Wszystkie, ale wszystkie. Dał dwóm, a zbiegło się z 15 i go otoczyły.
I nawet łącznie z tym, że dwie wskoczyły na niego, no i widać, że po prostu chciały więcej.
Tak. No, a sam, w sensie to spotkanie super, a sam szlak takie nic specjalnego.
Tak. No przejść można, ale
No to było, powiedziałabym, 20 minut w obie strony.
dosłownie.
Przeszliśmy się do plaży, trochę ukrytej. Było spoko.
Taki spacerek poranny spoko, ale bez żadnych tam wielkich atrakcji.
Tak, tak.
No atrakcją były te małpy tak naprawdę.
I w tym miejscu żegnam się z Wami, bo my ruszamy dalej. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuki w górę, zostawcie po sobie jakiś ślad w komentarzu i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.